Hej siemaneczko, dzisiaj sobie zagramy w obby. Ogólnie ja już wcześniej w to grałam, więc mam to zaczęte i myślę, że ten filmik będzie trwał tak z 10 minut i właśnie wchodzę na piętro drugie. Nie. Jestem nubkiem w obby. Nie, no, ja nienawidzę takich, o, one są najgorsze według mnie. I ogólnie tutaj do tego mam taki trik, że wystarczy sobie tak i jak zrobi się tak i będzie tak dalej szło, to po prostu to jest prawidłowe. Nie wiem, czy we wszystkich obby tak działa, ale we wszystkich, które ja byłam dotychczas, tak działało, więc myślę, że we wszystkich tak działa. I idziemy teraz przez jakąś linkę i znowu skakanie przez jakieś lasery. Tego nienawidzę. Okej, to jest proste akurat. Aha, i no jakby musimy na dobre naskoczyć, myślę. Aha, nie wiem, o co w tym chodzi. Aha, że nie możemy po prostu na te czerwone. Tutaj mamy takie proste. O nie, i znowu to, czego nienawidzę. I teraz mamy coś takiego. To też jest proste. I teraz musimy wskoczyć. I okej, mamy kolejny. Mam 61, więc myślę, że zagramy tak do, no nie wiem, może do 80. To zależy, jak szybko będę przechodziła te stage, bo tego nie wiem. I bo jak już mówiłam, film będzie trwał mniej więcej 10 minut. Może ewentualnie 11, czy coś takiego. I teraz coś takiego mamy. Okej. To już troszeczkę trudniejsze. Ale myślę, że też sobie damy radę bez problemu. Tutaj w ogóle niektóre stage są mega łatwiutkie. I myślę, że na końcu mogę Wam pokazać, na końcu filmu, jak się nazywa to obby. Teraz skaczemy po takich tęczowych. Okej.
Już udało się. Teraz mamy takie mega ładne pastelowe. I skaczemy po tabletkach. Okej, przeskoczyliśmy i teraz coś takiego. To jest proste, tutaj nawet skakać nie trzeba. Nie wiem, czy w tamtym trzeba, ale w tym na dół nie trzeba było. Patrzcie, ja to dotknęłam, a nic się nie stało. A okej, nie można tego dotknąć. No na pewno przejdziemy więcej niż 80. I myślę, że niedługo też będzie odcinek z The Sims 4, bo dawno już go nie było na moim kanale. I możecie pisać mi w komentarzach, jak nie zablokuję oczywiście, czy wolicie, jak robię edity na przykład Robloxa, czy na przykład Simsy wolicie. A może mam nagrywać jeszcze inne gry. W sensie nie z Robloxa, tylko ogólnie takie inne, na przykład, no nie wiem. Nie wiem co na przykład. Na przykład może chcecie Movie Star Planet jeszcze raz. Też czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. O nie no. Przecież nie dotknęłam w sensie. Okej, mamy teraz jakieś kulki. I ogólnie w niektórych stage'ach można trochę oszukiwać, bo nie trzeba na wszystkie skakać nawet. Przecież ja na to nie naskoczyłam. No, kurczę. Myślę, że tak do 90. stage'a dojdziemy i myślę, że wystarczy na dzisiejszy odcinek. Bo chociaż dobra, dojdziemy do stage'a 100 i się na nim zatrzymamy. O ja cię. Chyba że będzie mi szło tak jak przed chwilą, że wszystko mi się, że cały czas umieram, to wtedy będzie mniej. Ok, jesteśmy na 90, czyli jeszcze 10 stage.
I jakby ta gra jest szybka, bo są proste, jakby dosyć stage. Myślę, że jeszcze wam pokażę, jak ta gra się nazywa, jak już dojdziemy do setnego stage'a. Jest okej. Jeszcze 6 stage'y. Okej. A ładny kolorek. Okej. Teraz coś takiego. Nie lubię takich rzeczy, one są dość, w sensie nie zawsze trudne, ale często są dość trudne takie stage. Okej. Jeszcze dwa stage i na dziś skończymy. Bo ogólnie mega szybko mi czas leci, jak tak gramy. Piętro trzecie. No i jesteśmy na setnym. Więc ja się już będę z wami żegnała i narka.